Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Patryk z kanału AbsurdalniTV. Dzisiaj zagrałem sobie w horror pod tytułem Donald coś tam, coś tam. Nie znam pełnego tytułu, ale, ale się dowiem. Jezu! Już na początek takie dzikie dźwięki. Czekajcie, wezmę sobie na drugą słuchawkę. Nie wiem, czy będę słyszał siebie. Słyszę siebie, dobra. Może i głośniej się będę darł. Dobra, to jest jakaś krew. Podobno tutaj czai się jakiś taki dziwny typek. Jezu, jak on skacze. Z długimi rękami, coś a la Slender, tylko że chyba ma ryj. Uwaga. Nic nie ma. O kurwa, poza jakimś dźwiękiem dziwnym. Na każdym rogu może się czaić, tam oglądałem chwilę jakiegoś tego, jakiegoś e, let's playa. A tutaj mamy Red Bulla, nasz prezydent się bardzo ucieszył <laughs> z tego faktu. Słyszeliście to? To jest, coś jest zdecydowanie za tymi drzwiami. Chociaż dziwne są te drzwi, obczajcie. Widać, co jest po drugiej stronie. Zobaczymy, co tu jest. Okej, tu nic nie ma. Nie no, nie, żebym, żebym się bał, się nie bałem. Ja w ogóle mam wyjebane na niego. Ja już, ja już dojrzałem. Ja już, to, nie- to nie jest ten sam Patryk, co kilka lat temu. Takie horrory jak S C P czy coś takiego, czy nawet kurwa Outlast, Outlast to ja mam w małym palcu. I sam krzyczę jak dziewczynka, nie, nie, nie. Dla mnie to jest tylko jakaś taka, nawet, nawet nie gra akcji. Przestraszycie mnie tym. Nie ma takiej opcji. Ale na pewno nie wejdę przez tamte drzwi. Nie, nie ma takiej, nie ma takiej <laughs> opcji też. Dobra, tu również jest. Mogę coś tam wziąć? Kurwa, co to było? Nie, żebym się bał. O, tam coś jest. No wiecie co tam, może zobaczmy, co tam jest jeszcze. Nie wiem, czy wszystko wyeksplorowałem. <laughs> Kurwa, słyszę to. Nie ma innego wyjścia, trzeba tam iść. To już jest ten zakręt? Tak. Muszę, tam jest krew. Boję się krwi. Duchów się nie boję, ale bo krwi się boję. Czemu tak?
Coś tam było, czy to tylko dźwięk? Jezu, ciary mnie wszędzie, wszędzie przeszły. Nie wiem, czy to jest dobrze, żeby, żebym grał na, na, na obu słuchawkach. Przez zawału dostanę. Matka mnie z domu wyrzuci. To jest jakiś... Nie, nie. Ale tu nic nie ma, ale ta krew jest dziwna. Kurwa, odblaskowa jakaś. Kurwa, co tu leży? Co tu? No biegnie, skurwiel. Trzeba go jakoś wychujać. Nie, nie, już nie biegnie. Już gdzieś się schował. Ale ja się boję tam. Jezu, jest tam! Kurwa, biegnie ciągle. Nie, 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 spierdalaj, spierdalaj, jest, Jezu, spierdalaj. Jak to się zamyka? Kurwa. O, dajcie mi chwilę. Dobra, już. Normalnie nóg nie czuję. No ale strasznie się boję, normalnie. Jaja mi się do środka zasysają, normalnie jajniki się tworzą, będę sikał na siedząco jak nic. Dobra, sprawdźmy. Jest tam? Słyszę jego kurwa kroki. Chyba tak, słyszycie to? Mogę się wychylać, to dobrze. Przyda się. Kurwa, to jest tak ciemno, że nawet bym go nie zauważył chyba. Chyba żebym napierdalał tymi łapami jak głupi. Jest tu na stówę. No kurwa, mać! Ja pierdolę! Kurwa, jeszcze w zaułek. Mam przejebane. Tu go jakoś wychujam. Udało się. Jezu, nóg nie czuję. Bez kitu, jakby mnie odcięli, nie wiem. Co, co, <laughs> co się stało? Dobra, gdzie mam iść? Kurwa, zaułek to jest przecież. Ja pierdolę. Dobra, biegnę tam, gdzie jest krew, tego już nie ma na pewno. Chyba że się kurna umie teleportować, widziałem go! Nie, to nie on. To jest jakieś białe drzwi. Boże, proszę, żeby to był koniec. To jest koniec, to jest koniec. Co to za dźwięk? Okej, w końcu się załadowało. Niestety muszę wam powiedzieć, że to nie jest koniec, moi drodzy. To nie jest koniec. To jest jakiś drugi poziom.
Czekajcie, bo mi się sterowanie porąbało. Okej. Tu jesteśmy w takich samych korytarzach jak i poprzednio. Myślałem, że to będzie coś, coś takiego, ale to... Nie no, musimy jakoś uciec, przetrwać jakoś. Trochę nam H P zebrał, mamy trzy życia, także to jest do przejścia. Nie, tam gdzie jest krew, taki tam jest i on. Jeszcze ta siekiera. Matko boska. Czekajcie, muszę się przygotować na, na, na unik. Kurwa, nic tu nie widzę, latarka by się przydała. Tu jest jakoś za dużo miejsca. Z, z każdej strony może wysko... O, proszę. Nasz potworek jest no life'em. Przed chwilą jadłem kolację, chyba wyżygam wszystko zaraz. Teraz pytanie... No, w tamto nie pójdę. <laughs> On tam jest. No trudno, no, trzeba go jakoś... I, innej drogi nie ma, trzeba go jakoś... Przywidzę go. Widzisz tą łapę? Jakby tak przebiec szybko i pobiec tam. No to już się gorzej niż moja matka. Jak dowie się, że mnie w szkole nie było. Uwaga, uwaga, na zakręcie się wyrobiłem. Nie jestem żaden kubica. Już biegnę w kółko, myślę. Przecież ja biegam w kółko. Nie. <laughs> Słyszeliście to? Jezu, to nie koniec. Przecież on tu się teleportował pewnie. Nienawidzę tego ładowania. Jezu, a bardziej nienawidzę, jak on skacze. Rozjebałem się. Sam się proszę o wpierdol. Nie, omijam łukiem. Coś się świeci, co to jest? Enter to use. Co to jest? Mam spalować. Ta gra już mi się coraz bardziej zaczyna podobać. Po czym ja chodziłem, że to taki dziwny dźwięk? Czekaj, enter to use. Co to mam? Nie wiem, nieważne. Idziemy, teraz czuję się o wiele bezpieczniej. Okej, to będzie jakaś walka jak nic. To co to jest?
Zdychaj! Czemu to gówno nie chce zdechnąć? Wiecie co? Wiem, co zrobię. Tak jestem cwaniak. Tu niech podejdzie. A ja go tak zajebiście minę. Ach, trochę mi hapsów zabrał. Mam nadzieję, że tu kolegów nie ma. Sayonara. Wyjebie to. <laughs> Ciągle go słyszę, nie wiem, czy on mi otwiera drzwi. Okej, muszę przeładować, mam jeden nabój. Dobrze, że zauważyłem. Red Bull? Wszędzie nas prezydent. Co to, koniec? To on. Mam skurwysyna. Za... Masz, suko, za moje zdrętwiałe nogi, musiałaś umrzeć. O, dzięki bardzo za obejrzenie, jeśli dotrwałeś do końca. Myślę, że to był fajny odcinek. O, mam tytuł Donald A Horror Story. No, spoko. Dzięki za obejrzenie, komentuj, oceniaj, subskrybuj mój kanał i, i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Na razie.